Łączymy się z Krakowem.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie. Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, dwudziesty trzeci dzień października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Słońce wzejdzie o siódmej dwadzieścia jeden, a zajdzie o siedemnastej trzydzieści dwa. Imieniny obchodzą Seweryn, Marlena i Marta. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień Pantery Śnieżnej. Motto na dziś? Lepiej kontrolować swoje błędy niż cudze. Demokryt. sześćset siedemnaste wydanie codziennika motywacyjnego. Proszę usiąść wygodnie, zapiąć pasy i jak codziennie. Dziś sześćset siedemnasty odcinek codziennika motywacyjnego, który zatytułowałem Niepopularna odwaga, czyli jak powiedzieć nie. Zobacz, są pewne granice, to asertywność i te granice w momencie, kiedy mówisz nie, chronią cię przed rozproszeniem i utratą samej siebie, samego siebie. Ale wiele osób słowo nie traktuje jako coś, co nie uchodzi, nie przystoi, no bo przecież ktoś oceni, ktoś nas przefiltruje przez to słowo i nie potrafią stawiać granic, nie są asertywni, nie potrafią odmawiać, nie zdają sobie sprawy, że to wpływa na ich dobrostan, a takie godzenie się na wszystko dookoła po prostu ich niszczy. Zobacz, przypomnij sobie, czy zdarzyło ci się kiedyś powiedzieć tak, chociaż twój wewnętrzny głos, wszystko, bez wyjątków, tobie krzyczało, żeby nie, że nie, żeby tego nie robić. Zgodziłeś się albo zgodziłaś, żeby kogoś nie urazić, bo chciałaś albo chciałaś być postrzegany jako na przykład ktoś pomocny, lojalny, a potem przyszedł taki moment, taka chwila, że poczułeś albo poczułaś frustrację, zmęczenie, rozczarowanie na przykład samą sobą, samym sobą. To właśnie moment, w którym twoje granice zostały naruszone. Nie przez innych, nie przez to, co się wydarzyło, tylko przez samą ciebie, samego ciebie. Gdy zabrakło odwagi, aby stanąć po swojej stronie. Dziś chciałbym ci opowiedzieć o najtrudniejszym ze słów w ludzkim języku. Bez względu na szerokość geograficzną, język, na przekonania, religię i tak dalej. O krótkim słowie nie. Bardzo krótkim, ale mega potężnym. Słowie, które niejednokrotnie uratuje ci dupsko przed wypaleniem, chaosem, poczuciem pustki, sensu i wszystkimi tymi składowymi, które stanowią o twoim dobrostanie. Zobacz, z perspektywy trenera N L P wiem, że każde zachowanie, a raczej za każdym zachowaniem stoi intencja pozytywna. Pozytywna intencja. Nawet w momencie, kiedy ta intencja wyrządza szkody innym ludziom albo demoluje życie innych ludzi. Dobrze słyszysz, to nie jest żadne przejęzyczenie. Za każdym czynem, nawet najbardziej haniebnym, stoi pozytywna intencja. Zobacz, Nawet w momencie, kiedy ktoś kogoś pozbawia życia, to robi to tylko po to, żeby chociaż przez ułamek sekundy poczuć się w dobrym stanie, z jakiegokolwiek powodu. I tutaj już chyba doszliśmy do takiej ściany, kiedy kolejne przykłady nie mają sensu. Taka intencja każda, bez względu na to, czego dotyczy, jest pozytywna. I teraz zauważ, kiedy mówisz tak, mimo tego, że nie chcesz, twoja podświadomość prawdopodobnie chce cię ochronić. Ochronić przed odrzuceniem, przed krytyką, przed poczuciem winy. Nie miej do siebie żadnych pretensji, bo to jest naturalne. Nas, ludzi Zachodu, wychowano w kulturze, w której nie oznacza bunt, egoizm, brak współpracy i te wszystkie inne rzeczy. Ale prawda jest inna. Słowo nie, sztuka mówienia nie, to nie jest agresja. Nie, i zdaj sobie z tego sprawę, to troska o siebie. To świadomy wybór. Nie mogę ci dać tego, bo wtedy zabraknie mnie dla mnie. Skomplikowane zdanie? Jeszcze raz. Nie mogę ci dać tego, bo wtedy zabraknie mnie dla mnie. Takimi zabawami słownymi bawimy się bardzo często na praktyku N L P. To zdanie ma potężny sens i mówi o tym, żeby być asertywnym, żeby umieć powiedzieć nie drugiej osobie, żeby nie godzić się na wszystko to, o co cię proszą. I nie ma to nic wspólnego z tym, że ty jesteś jakimś chamem, bucem, nie współpracujesz, jesteś nieużyteczny, nieużyteczna i tak dalej, i tak dalej. Tu chodzi o bardzo prosty, naprawdę prosty mechanizm. Zdaj sobie sprawę, że każde twoja, każda twoja zgoda, nawet jak tego nie chcesz wewnętrznie, rujnuje twoje życie. Koniec. W N L P mówimy, że słowo nie jest informacją o granicy, a granica, to też zdaj sobie z tego sprawę, to nie jest mur, to jest mapa. Mapa, która pokazuje, gdzie kończy się twoje ja, a zaczyna nie ja. Jak rozpoznać, że czas powiedzieć nie? Bo wielu z tym ma naprawdę problem. Są ludzie, którzy godzą się bez wyjątku, jak ktoś ich o coś poprosi, cokolwiek, nie ma to żadnego znaczenia. Zawsze odpowiadają jak takie kaczki. Tak, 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 tak. A potem, a potem zauważają, że w ich życiu nie starcza ich samych dla ich samych. No, znowu metafora wyrwana wprost z N L P. Prosta technika N L P, której uczę swoich coachi, kursantów, model trzech poziomów zgody wewnętrznej. Wiesz co, mam taką propozycję. Weź sobie, e, zrób to ćwiczenie w momentach, kiedy będziesz chciała albo chciał powiedzieć tak. Ono jest krótkie, zajmie ci kilkanaście sekund, ale da ci potężną informację o tym, czy robisz to zgodnie ze sobą, czy też nie. Zanim powiesz tak, kiedykolwiek i w jakiejkolwiek sytuacji, zatrzymaj się na kilka sekund i zadaj sobie te trzy pytania. Pierwsze dotyczy ciała. Co czuję w ciele, gdy myślę o tej propozycji?
Co czuję w ciele, kiedy myślę o tej propozycji? Jeśli pojawia się napięcie, ucisk w brzuchu, spięcie w barkach, zdaj sobie sprawę, że to jest sygnał ostrzegawczy. Drugi, emocje. Jakie emocje towarzyszą tej decyzji? Jeśli czujesz niechęć, opór, zmęczenie, a jednocześnie zmuszasz się do lęku, to jest znak, że mówisz tak z fałszywego powodu. My często godzimy się z fałszywych pobudek, z jakiegoś wyobrażenia, tylko dlatego, że nie chcemy, żeby ktoś nas w jakikolwiek sposób ocenić. ocenił. I trzecie zdanie, trzecie pytanie dotyczy myśli. Czy to, co mam zrobić, przybliża mnie do moich celów i wartości? Jeśli nie, powiedz nie, nawet jeśli to jest bardzo trudne. Daj sobie moment przed każdym takim, przed każdą taką decyzją. Ta krótka pauza jest jak wzięcie oddechu przed wejściem na przykład do zimnej wody. Daje ci moment świadomości. Moment, ułamek, chwilę, sekundę świadomości. A świadomość, zdaj sobie z tego sprawę i powiedzieli to najwybitniejsi filozofowie, mędrcy i myśliciele, że świadomość zawsze prowadzi do wolności. Chciałbym się z tobą jeszcze zabawić w jeden trening językowy o tym, jak mówić nie bez poczucia winy, bo to jest coś, co wielu osobom sprawia duży, ale to duży problemat, może nie kłopot, ale duże wyzwanie. Ludzie nie chcą mówić nie, bo boją się reakcji innych, boją się szacunku. A więc posłuchaj, technika wyjęta wprost z neurolingwistycznego programowania. Na początku musisz wiedzieć, że asertywność to nie chłód, ale to szacunek do siebie i innych. Powiedzenie nie zazwyczaj nie musi ranić, no bo jest taka formuła, która rani, ale mówienie nie nie musi ranić. W N L P pracujemy z tak zwanymi strukturami językowymi równoważnymi, które chronią relacje, ale jasno wyznaczają granice. I teraz podam Ci kilka przykładów. Oczywiście te przykłady możesz modyfikować na swój prywatny, własny użytek. Chodzi o to, żebyś zrozumiał albo zrozumiała, o co chodzi i jak budować dane zdanie. Zobacz pierwsze. Rozumiem, że to dla ciebie ważne, ale w tej chwili nie mogę się tego podjąć. Bardzo ładne odpowiedzenie nie. Łączy empatię z granicą, nie odrzuca, ale wyjaśnia. Albo potrzebuję zachować przestrzeń na swoje priorytety. Oczywiście te zdania możesz modyfikować. Zobacz, odwołanie do wartości, a nie do osoby. Albo to brzmi ciekawie, ale nie czuję, żeby było to dla mnie właściwe. Subtelne nie, które zachowuje ton spokoju i autonomii. Albo najlepsze i chyba najkrótsze i najbardziej bezpieczne. Brzmi nie teraz. Krótkie, ale skuteczne. Czasem nie oznacza po prostu odroczenie, odroczenie w czasie, ale nie odmowę na zawsze. Warto ćwiczyć te zdania, warto je poćwiczyć na głos, żeby ciało i głos zapamiętały ich rytm. Zobacz, bo asertywność nie zaczyna się od tonacji i od słów. W asertywności Rolę gra twoje ciało, twoja postawa, twoje oddychanie, twoje przekonanie, z jakim to mówisz, no bo inaczej zabrzmi odmowa, nawet ta, która ma chronić twoje granice, wypowiedziana bardzo pewnym, pewnym siebie tonem, niż takie odpowiedzenie nie, wiesz, bo ten... To nie o to chodzi. Wszystko, co komunikujemy, i tutaj N L P znowu się kłania w twoją stronę, musi być ze sobą synergiczne. Jeżeli komuś odmawiasz, to odmawiaj w sposób taki, żeby kogoś nie urazić, żeby nie wyjść na buca, na chama. I to wszystko, co będzie się działo w twojej przestrzeni, musi być spójne z twoim ciałem. No bo komunikat, który ty powiesz za pomocą słów, jeśli twoje ciało nie będzie w dobrej postawie, no to nie będzie miał wagi, nie zostanie przyjęty, zostaniesz narażony, narażona być może na ocenę. Jednak jak poćwiczysz sobie to, co ci powiedziałem przed chwilą, czyli mówienie nie przed lustrem, naprawdę, i tutaj nikt nie musi widzieć, ty robisz to dla swojego dobrostanu, zobaczysz, jak się zachowuje twoje ciało. Łatwiej nam samym sobie ćwiczyć, niż wyjść tak na pole walki i odmawiać na lewo i prawo, bo są też tacy modele, którzy jak naczytają się o asertywności, my mówimy o asertywności na N L P, na coachingu, no to oni potem biorą model, że chcą wszystkim odmawiać wszystkiego. Nie prowadzi to do niczego dobrego. Odmawiasz wtedy, kiedy jeden z aspektów omawianych w tym podcaście przynosi ci jakąś informację z twojego umysłu, ciała i tak dalej. Wtedy stawiasz granice, bo chodzi o twój dobrostan. Głębsze znaczenie odmowy. Kiedy uczysz się mówić nie, nie odwracasz się od świata i to sobie uświadom, bo wiele osób ma przekonanie, że jak oni odmawiają czegoś komuś z jakiegokolwiek powodu, no to, że oni się odwracają od znajomych, od przyjaciół, no bo wiesz, nie, nie odwracasz się od świata. Zdaj sobie sprawę, że mówiąc nie, stawiając jasne granice, oczywiście nie w każdym aspekcie swojego życia, bo to nie chodzi o to, żebyś ty te od dziś mówiła albo mówił nie każdemu napotkanemu. Wtedy zwracasz się ku sobie. Każde nie wobec tego, co cię rozprasza, jest tak wobec tego, co naprawdę dla ciebie ważne. Nie, zobacz, nie dla nadgodzin jest tak dla twojego odpoczynku. Nie dla toksycznej relacji jest tak dla wewnętrznego spokoju. Nie dla twojego lęku i obawy jest tak dla twojego procesu, dla twojej realizacji, dla twojego rozwoju. Granice nie ograniczają. I jak sobie to uświadomisz, jak weźmiesz to na zawsze, to zdasz sobie sprawę, że granice definiują. Dzięki nim wiesz, kim jesteś i czego bronisz. Bo spójrz, w momencie, kiedy nie potrafisz odmawiać, kiedy twoja asertywność jest na poziomie zero, kiedy wszyscy to zauważą, a tak się dzieje bardzo często, że większość twojego ekosystemu zacznie zauważać, że ty nie potrafisz mówić nie. I oni będą cię po prostu, po prostu wykorzystywać.
I będą cię wykorzystywać dotąd, dopóki ty będziesz karnie godził albo godziła się na wykonywanie pomocy i na to wszystko, co tak naprawdę zjada twój czas i zabija ciebie. Ćwiczenie coachingowe na zakończenie. Krótkie, refleksyjne, zrób to. Weź kartkę i długopis i teraz zobacz. Zapisz trzy sytuacje, w których ostatnio powiedziałeś albo powiedziałaś tak, choć chciałaś albo chciałaś powiedzieć nie. Przy każdej sytuacji dopisz, czego się wtedy obawiałeś albo obawiałaś. Czy to było odrzucenie, czy konflikt, czy utrata sympatii, czy jakikolwiek inny argument, który znalazł twój świadomy umysł i ci wyciągnął na zewnątrz, żebyś dał albo dała temu swoją uwagę. Następnie dopisz, co mogłeś albo mogłaś zyskać, gdybyś jednak powiedział albo powiedziała nie. To ćwiczenie, to ćwiczenie naprawdę otwiera oczy, bo widzisz, czarno na białym zostaje zapisane, ile energii kosztuje cię brak granic, ile wolności daje ci jedno świadome, powiedziane nie. I powtarzam, mówienie słowa nie nie ma nic wspólnego z tym, że ty jesteś jakaś albo jakiś aspołeczny, aspołeczna, nieużyteczny, nieużyteczna, że z jakiegokolwiek powodu, w jakiejkolwiek dziedzinie twojego życia nauczyłaś się stawiać granice. Jeżeli je stawiasz, to oznacza, że doceniasz swoją wartość, że nie dajesz sobie wrzucać do swojego ogródka kamieni. Tak można to najprościej zdefiniować. Odwaga nie zawsze wygląda spektakularnie. I mówię o tym studentom, coachi, mówię o tym na kursach, bo wielu osobom odwaga w mówieniu nie to jest jakieś wydarzenie na miarę, nie wiem, lądowania na Księżycu czy czegokolwiek dużego. Nie, nie będzie fajerwerków, nie będzie wybuchu w ogóle jakichś tam sztucznych ogni, nie będzie balonów i smoków, nie będzie trębacz na wieży mariackiej grał ku temu hejnału. Nie, odwaga nie zawsze wygląda spektakularnie. Czasem po prostu jedno słowo, jedno słowo wyznaczy nowy początek. Więc kiedy następnym razem poczujesz w sobie napięcie pomiędzy tym, co chcesz zrobić, a tym, co powinnaś albo powinieneś, zatrzymaj się i posłuchaj samej siebie, samego siebie. Jeśli twoje wnętrze mówi nie, to uszanuj to. To będzie jeden z najbardziej dojrzałych aktów miłości własnej, twojej zajebistości, twojej konsekwencji i determinacji, jakie mogą dokonać się w twoim życiu. Czego ci z całej siły życzę.
Raz jeszcze. Mówienie nie i stawianie granic nie ma nic wspólnego z tym, żeby wychodzić na kogoś nieużytecznego, niedbającego, aspołecznego i tak dalej. Zdaj sobie sprawę, że w wielu przypadkach w twoim życiu nie to szacunek do samego siebie, samej siebie. Nie to twoje granice. Nie to twój dobrostan, często twojego odpoczynku, zdrowia, samopoczucia psychicznego i wszystkiego tego, co cię definiuje. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co do samej ziemi ukłony zasyłam, jesteście najlepsi. Kurde, ta formułka już naprawdę, ktoś mnie obudził o czwartej trzydzieści rano, to jestem w stanie ją zagrać z czapki bez niczego. Słuchajcie, algorytmy sukcesu, szóstego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego, hotel Lenart Wieliczka. Spotykamy się z profesorem Zbigniewem Królickim. Oczywiście będą państwo ratyńscy, Jarek Guc, Łukasz Gotowicz, moja skromna osoba. Będzie Przemek Chudkiewicz, będzie naprawdę grubo i gęsto. I znowu dwa dni wypełnione motywacją, transami, uważnością, patentami i skillami z N L P, z coachingu i wszystko to, czego zazwyczaj nie ma w naszych podcastach, a jak jest, to jest tak zdawkowo, bo jak będziemy razem na sali, dzieją się naprawdę rzeczy magiczne. No i wiadomo, profesor Zbigniew Królicki, autor książki Metoda Silvy na co dzień, po prostu zacznij, która w przedsprzedaży, linki do algorytmów i do książki profesora Zbigniewa Królickiego znajdziecie w opisie. Chciałem jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Jutro w piątek niestety nie ma codziennika motywacyjnego, bo Łysy musi wyjechać, ogarnąć, że tak powiem, miejsca pamięci pobliskich i jadę w kilka miejsc w tym pięknym kraju, żeby zaświecić lampkę, pomedytować, porozmawiać z nimi i pobyć przez chwilę. I robię to tylko dlatego tydzień wcześniej, że jak sobie pomyślę w swoim łysym łbie, co się będzie działo za tydzień na drogach, to jednak nie mam psychy, żeby to zrobić. Dobra, wszystkiego dobrego dziewczynki i chłopcy, co złego to nie ja, kłaniam się nisko do samej ziemi. Słyszymy się w poniedziałek o szóstej rano. Nara.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.